Ojeju, udało mi się znaleźć w internecie jakąś informację, nie wiem czy prawdziwą, czy nie, ale trzeba ponoć po prostu poćwiczyć na tej wspaniałej podkowie, która mi szła tak genialnie. No i cóż, myślę, że w tym odcinku po prostu spróbuję jakoś to zrobić. No, nawet nie na podkowę, tylko tutaj trzeba na to nacisnąć. Ech, no nic. Może jakoś mi to pójdzie. Ech, okej, Lajana. W sumie i tak nie mam nic innego do roboty. Dobra, jest tutaj i teraz to wspaniałe skakanie. No! <laughs> Gdzie ona świruje, żeby tutaj coś było, żeby się to dało jakoś, nie wiem, zapamiętać. Ech, no nic, no to po prostu przyspieszę, bo to nie ma sensu, żebym ja cokolwiek gadał tutaj. Wiesz, no żeby to szlak trafił po prostu, no. Ostatnim razem jak próbowałem to robić, no to jak zwolniłem przed doskokiem, to oczywiście... No to oczywiście gra się... W sensie, że zadanie mi się powtórzyło. Dobra, no nic, jeszcze raz. To było to, czy nie? To zobaczymy. Co tu jest do zrobienia? Nie, to definitywnie jest coś innego, to próbujemy. Okej. A, no to jak się zwolni, to i tak nie ma jakiegoś ryzyka, że cokolwiek się dostanie. No dobra, to robimy. No nie, no będę musiał powtórzyć, tak? Mhm, no oczywiście. No nic, no ale to już mogę powtórzyć. Okej.
Aj, no. Ech. No i za drugim razem nigdy już nie wyjdzie tak dobrze jak za pierwszym. <laughs> No ale widzieliście, udało się raz. <laughs> Aj, trzeba zwolnić od razu. Bo będzie nici z tego. No nic. Okej, to się zaraz za to zabierzemy. Okej. Uff, poszło jakoś. To teraz te cuda. Ale to zrobimy sobie trochę wolniej. Może po prostu. Żeby było widać te strzałencje. Jakoś. Tu. No i gdzie to niby jest? Strzałka kolejna jakaś. No, ej! Gro, nie oszukuj. A, dobrze, że ten koń chociaż staje szybko jak szalony. Chyba że muszę to szybciej zrobić, nie wiem. Tu. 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 I tu. O, no. Czy po prostu strzałek nie pokazywało? Tu. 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 O, tutaj. Okej, znowu skakanie przez przeszkody. Hop. Okej. Aż, no to było do kitu. <laughs> Dobra, no nic, to już przyspieszę tutaj, bo to będzie trochę bez sensu, żebym tak was katował. <laughs> No, jakoś się udało. Kompletnie nie rozumiem mechanik rządzących tą grą i tymi skokami. No dobra, pewnie będzie kolejne ćwiczenie jeszcze, tak? No a jakże, dobra, no nic, próba. Ech. Co tym razem? No, wygląda skrajnie do kitu, no nic.
A, no już pierwszy raz i oczywiście zrąbane. Ech. No nic. Może się uda teraz. U, tam? No nic. Gdzie to dalej? Co to jest u diaska? Tu? No i gdzie teraz niby? No fajnie, że w ogóle było wiadomo, dokąd trzeba skoczyć. Okej, tutaj i zaraz te beczki będą. No, czyli przez beczki nie. Okej, to chociaż jedna opcja mniej. Tak, koń wcale nie strącił tego. Aha, dobra, tutaj beczki. A, czyli trzeba szybki nawrót zrobić, okej. Ojej. No to może teraz się uda jakoś. To będzie piekielnie nudny odcinek, oj tak. Tutaj, tutaj. O, ej! Co to miało być? Okej, dobra, przeskoczone. Nie rozumiem, o co tu chodzi. Może, nie wiem, jedną jedyną złą trasę źle zrobiłem. Może te beczki po prostu trzeba okrążyć, czy coś takiego. Aha, czyli trzeba było okrążyć. I pędzimy tutaj. Okej, i pewnie zaraz będzie slalom. Ta, slalom. Aha. Aha. I tutaj co u diaska? Tutaj już... O, no to chociaż poszło szybciej, dobra. Mam nadzieję, że nie będzie czwartego. A jednak będzie, no jasne gwint, co to jest. Robimy. No, nie wygląda tak tragicznie, dobra, próbujemy. Jedź. A, tam woda po prostu jest. No ale jakoś może się tym zajmiemy, zobaczymy.
No. A jakże poszło jakoś. Tutaj. I slalom. Gigant oczywiście. Tutaj. I gdzie teraz? Znowu tutaj? Aha. Takie buty. Teraz w tą stronę. Czy tam w tę. I tutaj slalomik. O, to ten nie jest taki zły. Podejrzewam, że pewnie to samo trzeba będzie zrobić na castingu do pokazu. No i gotowe, dobra. I pewnie zaraz będzie numer 5. O, a jak? I pewnie będzie tutaj jeszcze szósty, ostatni. A, cóż, czort wie. I co to jest do zrobienia? Kolejne pewnie takie dziwadło. No nic, robimy. A, <laughs> ale to będzie zawracania. No. Normalnie najciekawszy odcinek, tak jak już mówiłem. Okej, tu jest. Tu jest, tu jest. Tu jest. Tu jest. I gdzie tam? Tutaj. I co, slalomik? A, oczywiście, że slalom. A, no to było dziwne, dobra, ale na szczęście się udało. I co będzie tutaj? Już wszystkie, tak? Wkrótce rozpocznie się casting. Na szczęście jestem dobrze przygotowana. Muszę szybko udać się na arenę, gdzie odbędzie się pokaz. Nie mogę się spóźnić. Wyjście. No ale dobra, wiecie co? Pokaz zrobimy już w osobnym odcinku. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym. Cześć!